Cześć wszystkim! Moi drodzy widzowie, chciałabym zaznaczyć, że ten materiał nie będzie dotyczył kwestii szczepień jako takich oraz noszenia masek. Przyznam Wam szczerze, że dla mnie dyskusja na ten temat jest jak słabo zaopatrzona lodówka. Wciąż do niej zaglądamy w nadziei, że coś tam się znajdzie, a tam no nie ma już nic ciekawego. Ja osobiście się zaszczepiłam, ale czy Tobie każę to robić? No nie! Moje ciało, moja sprawa, więc darujcie sobie proszę komentarze na ten temat. Dodam tylko, że moją postawę znakomicie reprezentuje zdjęcie, które w tym momencie widzicie. Dziś będziemy mówić wyłącznie o kwestii nakładania na prywatne przedsiębiorstwa obowiązku tak zwanej segregacji sanitarnej. W Polsce wiele środowisk postuluje wprowadzenie nakazu zmuszającego przedsiębiorców do weryfikowania certyfikatów covidowych wśród swoich pracowników, a także odmawiania świadczenia swoich usług osobom niezaszczepionym, a nawet wprowadzenia lockdownu dla tychże osób. Służyć to ma promocji szczepień oraz zwiększeniu ogólnego bezpieczeństwa zdrowotnego obywateli. Czy oby na pewno jednak jest to słuszne rozwiązanie? Po pierwsze, jeżeli poziom wyszczepienia społeczeństwa jest zbyt niski, to nie jest to winą obywateli, a źle przeprowadzonych kampanii informacyjnych. To nie brocha przedsiębiorców, aby pośrednio przymuszać ludzi do szczepień. Przedsiębiorcy mają za zadanie zaspokajać potrzeby konsumentów, oferując im wysokiej jakości dobra i usługi w optymalnych cenach, a nie wcielać się w rolę sanitarnego policjanta. No, błagam Was. Po drugie, wprowadzenie obowiązku obsługiwania przez przedsiębiorców wyłącznie osób posiadających certyfikat covidowy skazuje ich na utratę ogromnej części dotychczasowych klientów, gdyż szacuje się, że obecny poziom wyszczepienia z polskiego społeczeństwa wynosi obecnie około pięćdziesiąt procent. Więcej, utrata klientów może być znacznie bardziej dotkliwa, jeżeli z usług danego lokalu korzysta się grupowo. Dla przykładu, gdzie mielibyśmy zorganizować uroczysty obiad dla rodziny i przyjaciół, jeżeli nie wszyscy są zaszczepieni? No, tylko w domu. Poza tym nie wolno zapominać o kwestii budowania długofalowych relacji z klientem. Jako właścicielka escape roomu bardzo ciężko pracowałam na lojalność moich gości i serce by mi pękło, gdyby przyszli do mnie oddani latami klienci, a ja zmuszona byłabym odmówić im świadczenia usług ze względu na segregację sanitarną. Nie potrafię sobie tego wyobrazić. Cóż, być może mam zbyt płytką wyobraźnię, a być może zbyt głęboko zakorzenione poczucie przyzwoitości. Po trzecie, takie rozwiązania stanowią formę dyskryminacji konsumentów. Co więcej, istnieje prawdopodobieństwo, że akty prawne dotyczące polityki certyfikatów covidowych zostaną uznane przez sądy za niekonstytucyjne i wówczas być może to przedsiębiorcy zmuszeni będą do ponoszenia finansowych konsekwencji odszkodowań. Cóż, najwyraźniej w kontekście wirusa rząd postanowił umywać ręce w celach innych niż tylko higieniczne.
Hej kochani, właśnie montuję materiał i uświadomiłam sobie, że nie wspominam w nim o nader oczywistej kwestii, która jednak zasługuje na to, aby wybrzmiała dostatecznie głośno, a mianowicie w sytuacji, w której zostanie nałożony na przedsiębiorców obowiązek weryfikacji paszportów covidowych wśród zatrudnionych przez nich ludzi, no to będzie to stanowiło kolejny potężny cios w pracodawców, pozbawi ich być może wykwalifikowanych e, zatrudnionych, nie wspominając już oczywiście o losie samych pracowników i dosyć newralgicznej kwestii zdradzania informacji wrażliwych. Podsumowując, decyzja co do wymagania certyfikatów powinna moim zdaniem należeć wyłącznie do właścicieli firm i ich klientów. Mówię nie odgórnym podziałom społeczeństwa i stygmatyzacji ludzi. Rządowy obowiązek nakładany na przedsiębiorców stanowiłby pogwałcenie prawa własności, prawa do prowadzenia swobodnej działalności gospodarczej oraz stanowiłby jawną dyskryminację konsumentów. Czy świat stanie się od tego lepszy? Ostateczną odpowiedź pozostawiam jak zawsze Wam, ale w moim głębokim przekonaniu rozwiązanie to jest złe na tak wielu płaszczyznach, że wszystkie kondygnacje Burdż Khalifa, najwyższego budynku świata, to w ich kontekście zaledwie, no nie wiem, domek hobbita?